Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Drogi do Wybitności. Ja nazywam się Nikodem Bohdan, a dzisiejszy temat odcinka brzmi vlog z mojego dnia. Także zobaczcie wszystkie urywki z mojego dnia, co, jak, kiedy robiłem, będzie opisane godzina, kiedy co robiłem i tak dalej. Także oddaję was już w ręce klipów, także dzisiaj troszeczkę inny odcinek, ale życzę wam udanego i miłego oglądania. Myślę, że wam się spodoba, także miłego oglądania.
Wstałem, ósma trzydzieści, pobudeczka. Zaraz pompeczki się zrobi, zimny prysznic i przechodzimy do śniadanka. Prysznic już zrobiony, zimny prysznic, nogi całe czerwone, także dla potwierdzenia. Idziemy teraz robić śniadanko. Przechodzimy do śniadanka. U mnie tak wygląda pięć śniadań w sumie na siedem dni, także tutaj mamy płateczki z mlekiem, kanapeczki, tutaj akurat zawsze piję sok po-, e, pomarańczowy, ale tutaj akurat mam, e, kefir z truskawkami, jogurtem naturalnym i chyba maliny, także tak wygląda śniadanko i do tego jeszcze tableteczka magnez-, magnezu zaraz będzie. Śniadanko pędzlowane, teraz możemy mieć ząbki.
Teraz lecimy sobie na siłeczkę. W drodze na siłkę zawsze sobie będę robię Duolingo, jak jadę autobusem. Także nauka języka cały czas będzie wykorzystany i jedziemy y, zrobić najcięższe w sumie wyzwanie takiego dnia, e, trening siłowy. Wchodzę na siłkę, na siłowni generalnie e, słucham przez tak, jestem tak godzinę piętnaście, przez czterdzieści pięć minut tak słucham kursu, który mnie rozwija mentalnie, rozwija mnie umysłowo i przez pół godzinki tak słucham muzyki, także teraz jestem już na siłce. I idziemy zrobić dobry trening.
Ja już po treningu siłowym właśnie przychodzę z siłki, teraz czas na dwa bananki. E, także druga kąpiel już po mnie, pierwszy trening za mną, jeszcze drugi przede mną klubowy, także teraz wracamy do domku i jedziemy dalej. W drodze na siłeczkę były trzy lekcje Duolingo, teraz na powrocie też robię trzy lekcje, wchodzę do domu i zabieram się za kolejną czynność. Teraz mam chwilę czasu na to, żeby się rozpakować, porobić trochę e, czynności takich domowych, czyli teraz na przykład złożę pranie, a potem przejdę już do takich czynności typowo rozwojowych, no ale wiadomo, musi być zachowany ten balans, trzeba też pomagać w domu, trzeba robić jakieś tam czynności, są jakieś obowiązki, także teraz trochę ogarniania domu, a zaraz przejdziemy do kolejnych rzeczy. Po zrobieniu TikToka teraz mam chwilę, takie ta około pięć do dziesięć minut, zapisuję sobie zdania w języku angie- niemieckim i hiszpańskim jednego dnia, jutro będę zapisywał tylko w angielskim. E, piszę sobie takie trzy linijki po angielsku, po niemiecku, e, po niemiecku, po hiszpańsku, jutro po angielsku i sobie powtarzam jakieś tam słówka. E, mam, te, mam bardzo dużo notatek i takie na przykład dwa, e, dwa tematy po niemiecku, dwa tematy po hiszpańsku sobie czy, czytam, w sensie zasłaniam sobie stronę na przykład niemiecką i po polsku jakby tłumaczę sobie. E, I tak samo w drugą stronę właśnie po hiszpańsku. Także teraz jest chwila właśnie na naukę języka oprócz Duolingo. Teraz przechodzimy sobie do czytania książki, co jeść, żeby wzmocnić zdrowie psychiczne. Jestem aktualnie na sto dwudziestej piątej stronie, będę czytał do sto pięćdziesiątej jeden rozdział, także dwadzieścia pięć stron przede mną i rozwijamy się teraz umysłowo. Skończyłem czytać rozdział, teraz zabieram się do notatek z książki. Ok, skończyłem czytanie książki, skończyłem notatki, teraz przejdziemy sobie do obiadku. E, tak jak tutaj ja zawsze sobie ważę jedzonko, ważę sobie wszystko, co jem. Dzisiaj na obiadek zupka pomidorowa. E, w trakcie tego, jak czytałem książkę, właśnie sobie już grzałem, tak żeby po prostu nie czekać i nie tracić później zbędnego czasu, także nakładamy sobie makaroni. Dokładnie ugotowanego makaronu będę miał około dwieście gram.
Mamy dwieście trzydzieści trzy i to będzie odpowiednia porcja. Zaraz nakładam zupkę. Zupka jest jedzona, dobra zupka, także teraz czas na obiad i po obiedzie przechodzimy do kolejnych rzeczy. Teraz e, robimy tutaj małe poprawki, jeśli chodzi o e-booka. E, także po obiedzie teraz przeznaczam czas na właśnie takie sprawy komputerowe i przejdziemy po prostu później do dalej, dalszych czynności. No coś takiego poświęcę około pół godzinki. Teraz będę się zabierał za tworzenie posta na Instagrama. E, to wykonuję praktycznie codziennie, no bo mam i do obsłużenia po, po, profil Future Groupment i tak samo mam też swój profil, także muszę się dzielić wiedzą na dwóch frontach, także teraz zabieramy się za posty. Teraz e, po wypełnieniu moich jakby takich czynności internetowych, że tak powiem, jest teraz chwila wolnego czasu dla mnie i z bratem sobie pogram dwa meczyki FIFA. Ok, teraz jest czas na przekąskę, to jest jakby na dwie godziny przed treningiem. I tutaj mam ciastko owsiane, jem akurat O T trzy. Także trzeba naładować energię na trening. A po treningu będę pił skyrka, to też pokażę. Teraz jedziemy na trening do Nowego Stawu. Także wsiadam w furkę, spotykam się z chłopakami na stacji i jedziemy na drugi trening dzisiaj, na klubowy piłkarski w Nowym Stawie, także lecimy dalej. Już po treningu, już jestem w swoim aucie, skyrek wypity, e, także co teraz e, powrót do domku, pół godziny drogi jakoś przede mną i jedziemy, będziemy oglądali klasyk, El Clasico, Real Barcelona. Już jesteśmy w domku, teraz kolacyjka, sandwicze, szynka z ketchup i przyprawa papryka słodka. No jedziemy z El Clasico, mam nadzieję, że Real Madryt jeszcze tutaj wygra ten mecz. Jedziemy teraz rolowanko i dalsza część oglądania meczu. Rolowanie, regeneracja, potem będzie rozciąganko. Teraz rozciąganko było rolowanie, teraz rozciąganie, także trzeba trochę się porozciągać po całym dniu. Jest dobrze. Teraz w sumie jestem już u taty w domu, byłem w sumie tak jak do momentu wyjścia z treningu byłem u mamy w domu, teraz przyjechałem do taty, także zmiana lokalizacji. Teraz przejdziemy sobie do czynności, którą wykonuję już w sumie ponad dwa lata, czyli zapisywanie sobie w takim dzienniczku, czego się dzisiaj nauczyłem i czego nowego doświadczyłem. I tutaj jak zobaczcie, dzień po dniu piszę każdego dnia, czego się dzisiaj nauczyłem. I właśnie teraz zabiorę się za tą czynność, czego się właśnie nauczyłem dzisiaj.
Teraz generalnie robię taki tip, który też opisałem w e-booku i to jest właśnie coś takiego, że e, trzymam nogi powyżej swojego ciała, czyli jakby powyżej linii serca i to właśnie dobrze wpływa na krążenie. Tutaj właśnie jak widzicie moja mapa marzeń i obraz autorytetów, a to ogólnie lepiej wpływa na krążenie ciała, także to jest taki fajny e, do dodania regeneracyjna rzecz na koniec dnia. Ja to wykonuję dziesięć minut e, zawsze przed spaniem, także polecam każdemu. Podczas trzymania nóg u góry też zawsze przeznaczam czas na planowanie swojego dnia i swoich dziennych wyzwań, także teraz przechodzę też do tej właśnie czynności, którą wykonuję w notatniku w telefonie. Także mój dzień właśnie dobiega końca, teraz już idziemy spać, także kładziemy się i już w kimonko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie filmiku. E, mam nadzieję, że podobał Wam się mój dzień i co, trzymajcie się i lecimy spankać. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie filmiku. E, jestem naprawdę szczęśliwy, że dotrwaliście do tego momentu. Napiszcie w komentarzu, czy Wam się podobało, czy tego typu filmiki, e, może jakiś e, vlog z dnia meczowego, vlog z dnia, kiedy mam też treningi z dzieciakami, albo jakiś trening mentalny. Czy, czy tego chcecie? Napiszcie w komentarzu, czy chci-, podobają Wam się takie pomysły. Dajcie lajka, jeżeli Wam się podobało, subskrypcję, jeśli e, dalej tego nie robicie, dzwoneczek, żeby takie filmiki już Was nie ominęły i zapraszam Was na inne moje media społecznościowe i co, życzę Wam udanego tygodnia, pracujcie ciężko, trzymajcie się, cześć, widzimy się w niedzielę.